Krzysztof Kolany, analityk bankier kropka p l. Zapraszam Państwa do wykresu tygodnia. W drugim kwartale amerykański indeks S and P pięćset poszedł w górę o niemal dwadzieścia procent, po tym jak spadł o dokładnie dwadzieścia procent w pierwszym kwartale tego roku. Niemniej jednak wynik minionego kwartału jest najlepszym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i jednym z najlepszych kwartalnych stóp zwrotu w całej sześćdziesięciotrzyletniej historii indeksu S and P pięćset. Patrząc w przeszłość, widzimy, że po tak dobrym kwartale z reguły ceny akcji na Wall Street rosły jeszcze przez jeden lub dwa kwartały, po czym następowała dość gwałtowna korekta, która jednak jeszcze nie rozpoczynała bessy. Na tą trzeba było poczekać z rok albo dwa. Pamiętajmy jednak, że po pierwsze, przeszłe historyczne stopy zwrotu nie są żadnym gwarantem powtórzenia ich w przyszłości, a po drugie, tak dobre wyniki w ostatnim kwartale S and P pięćset zawdzięczał tak naprawdę pięciu spółkom spod szyldu F A N G plus Microsoft. Bez tych spółek S and P pięćset wypadł mniej więcej tak samo jak, podobnie jak nasz rodzimy M W I G czterdzieści.